Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuba Elektronika. Dzisiaj troszeczkę inny temat niż S A T T V, y, ponieważ y, jeden z widzów prosił mnie, żebym pokazał te skrzynki tutaj w piwnicy, tą rozdzielnicę, co wam pokazywałem z odcinku o fotowoltaice. To proszę bardzo, pokażę wam. To jest główna skrzynka tutaj na piwnicy, jedna z głównych. Bo tutaj przychodzi sobie czterożyłowy przewód cztery razy cztery z głównej rozdzielnicy, którą robiłem na górze. I tutaj mamy zasilanie pociągnięte do warsztatu, do tych wszystkich gniazdek tutaj, do pompy w zbiorniku na deszczówkę, do jacuzzi. Yy, jeszcze jest puszczone, no, do tych miejsc jest puszczone. A do bramy jeszcze jest puszczone, do oświetlenia wzdłuż drogi i do skrzynki elektrycznej pod świerkiem i do fontanny. Wszystko to jest pociągnięte z tej skrzynki. Yy, Są to skrzynki, które ja między innymi robiłem, część ja, część elektryk, ale ogółem tak, są to dwie skrzynki. Dwie osobne, dołożone, dlatego że pokazywałem wam już, że była jedna skrzynka, ale niestety się nie mieściły bezpieczniki. Zobaczcie, wszystkie rzędy były zajęte, a zobaczcie, ile jeszcze trzeba było dołożyć. Także wymyśliłem tak, że żeby nie zmieniać, żeby pomogłem tą skrzynkę wymienić na dwumodułową, ale to by było dużo prucia, wszystko to rozpinać, więc zamiast wymieniać tą, to po prostu dołożyłem drugą identyczną skrzynkę, która jest identycznych rozmiarów, identycznego wyglądu, identycznej firmy jak ta poprzednia. Także teraz, pomimo tego, że są dwie skrzynki, to te dwie skrzynki wyglądają jak jedna po prostu skrzynka dwumodułowa. Czy wygląda w miarę dobrze? Zacznijmy sobie teraz omówienie może tych aparatów tutaj. Pierwsza rzecz to jest wyłącznik różnicowo-prądowy, trójfazowy yy, na całą tą skrzynkę. Yy, pierwsza rzecz. Druga rzecz, bezpiecznik C dwadzieścia na gniazdo siłowe i na fontannę na zewnątrz. Drugi bezpiecznik siłowy C dwadzieścia na to gniazdo siłowe tutaj. Bo kiedyś to gniazdo było razem z tamtym na zewnątrz. Ja teraz podzieliłem na dwa. Następnie B trzynaście na gniazdka dwieście trzydzieści po tej stronie. Tutaj B trzynaście. Drugie B trzynaście na gniazdka dwieście trzydzieści, te tutaj po tej stronie. Ta strona i ta strona są na osobnych bezpiecznikach i na osobnych fazach. Yy, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o górę.
Na dole mamy diodka faz, fa, diodka jednej fazy, tak w zasadzie dio, diodka obecności zasilania fa L A stara, wymontowana skądś indziej. Je, jak widać się teraz nie świeci, ponieważ ta diodka jest podłączona przy, pod przetwornicę przy fotowoltaice. Czy ta diodka zaświeci się dopiero wtedy, kiedy przy fotowoltaice tamtej na zewnątrz włączę przetwornicę. O kurde. Kolejna rzecz, diodka faz, tutaj trójfazowa, która jest podłączona bezpośrednio na różnicówkę i ona to jest diodka faz zasilania sieci, czyli ona jest tylko sieci, ona jest niezależna od przetwornicy, czyli, czyli po prostu ona nie jest na przetwornicę, tylko na zasilanie sieci. Bezpiecznik B dwadzieścia na grzałkę cztery i pół kilowata tam w letniówce, tutaj jest przewód. B dziesięć na bramę i na oświetlenie, ale to brama i oświetlenie, ten B dziesięć jest jako jedyny bezpiecznik w tej instalacji wzięty sprzed włącznika różnicowo-prądowego. Z tego powodu, że przy bramie yy, i przy lampach jest zrobione zerowanie. Czy przewód neutralny jest podłączony do metalowych obudów urządzeń, bo przewody są starego typu dwużyłowe. Także zostało zrobione zerowanie. A jak zerowanie, to nie możemy dać różnicówki, bo może wtedy wyrzucać. Było zerowanie i jak dostały, jak było wilgoć na zewnątrz, to różnicówka wyrzucała. Także w tym momencie zabezpieczenie bramy yy, i, i po prostu oświetlenie odbywa się za pomocą zerowania, a nie różnicówki. Kolejny B dziesięć, już pozostałe są za różnicówką, kolejny B dziesięć yy, na pompę w zbiorniku na deszczówkę. Dobrze znacie, ten zbiornik stoi w tym samym miejscu, co w zeszłym roku. Yy, nagram go niedługo, tylko że tutaj akurat w tej rurce puściłem sobie nowy przewód. Puściłem go tutaj, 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 tutaj. Puściłem tutaj, tutaj i przez drzwi do zbiornika na deszczówkę. Tak, dobrze widzicie? To jest przewód od przedłużacza od kosiarki. Ale jest to przewód jeden milimetr kwadrat i on w zupełności wystarczy na tą pompę, ponieważ to jest jeden milimetr kwadrat, a pompa oryginalna, oryginalny przewód również ma jeden milimetr kwadrat, także miałem przewód, to wykorzystałem. Kolejny B dziesięć to jest na jacuzzi. Przewód również nowy puściłem tutaj, tutaj, tutaj.
I tam w tym miejscu, nie w puszce, tylko obok puszki jest zrobione łączenie. Dlatego, że jacuzzi mieliśmy, mamy już od dawna i zabezpieczenie od jacuzzi znajdowało się tutaj, tutaj gdzie nie jest pomalowane. Była mała skrzyneczka. Ja tą skrzynkę wywaliłem, połączyłem tutaj przewód, puściłem go tutaj i zrobiłem bezpiecznik tutaj, czyli zamiast tam, bezpiecznik jest tu. Jest chroniony różnicowo prądowo. Kolejny bezpiecznik B szesnaście to jest zasilanie warsztatu z sieci. Yy, znajduje się on przed wyłącznikiem sieć agregat. A drugi bezpiecznik B szesnaście to jest zasilanie warsztatu z fotowoltaiki, czyli z przetwornicy. Przewód z przetwornicy trzy razy dwa i pół wchodzi tutaj na bezpiecznik i z niego na przełącznik sieć agregat. I kolejna ostatnia rzecz to jest przełącznik sieć agregat jednofazowy dwumodułowy Hagera. Do niego mam podłączone zasilanie sieci i zasilanie z fotowoltaiki. W tym momencie ustawiony do góry, to cały warsztat chodzi z sieci i sieci mamy oczywiście zabezpieczenie różnicowo-prądowe sieci, a biorąc do dołu mamy zasilanie z przetwornicy, wtedy nie mamy różnicowo-prądowego, ale mamy zasilanie z yy, w razie braku prądu, czy jakby prądu brakło, to mogę się zasilić z przetwornicy, z akumulatorów przy off-gridzie. Także to jest prążnik sieć agregat. Yy, I jak widać, koniec już jest zaślepiony, ponieważ jest jeszcze tu miejsce na dwa moduły, ale nie jest tutaj nic założone. Jest możliwość rozbudowy. Teraz rozbierzemy sobie, bo mnie również proszono, żebym pokazał w środku, także wszystko pokazuję w środku. Dobra, teraz pokażę wam wszystko wewnątrz, jak to wygląda. I tak, nasz główny W L Z, czyli zasilanie cztery, cztery razy cztery, czy czterożyłowy przewód cztery milimetry kwadrat przychodzi z rozdzielnicy na górze. Tam jest założony bezpiecznik C dwadzieścia pięć i ten bezpiecznik C dwadzieścia pięć chroni nam różnicówkę i resztę instalacji C dwadzieścia pięć tam na górze. Chroni nam tutaj całą rozdzielnicę C dwadzieścia pięć. I tak, nasze W L Z, y, oczywiście nie będę tutaj wkładał palców dalej, bo mnie prąd kopnie, bo to jest napięcie, także mm, będę musiał uważać. Przychodzi nam tutaj cztery żyły, czy trzy fazy plus neutral.
I wychodzą nam dalej na mostki. Mamy mostki na pierwszy C dwadzieścia, trzy fazy. Mostki na drugie C dwadzieścia, trzy fazy. I mostki już z przewodów cienkich, czyli dwa i pół na dwie B trzynaście. Przewody, mostki pomiędzy tym, tym a tym są przewodami czwórkami, czy tak jak powinny być. Yy, mamy tutaj dodatkowo trz-, przewody trzy razy półtora, trzy przewody półtora milimetra kwadrat wychodzą nam na kontrolkę faz z wyjścia różnicówki. Także opuszczając różnicówkę gasimy również kontrolki. Dodatkowo tutaj spod tych zacisków tego, yy, tutaj C dwadzieścia wychodzą nam również mostki na bezpieczniki tutaj na dole. Wchodzi nam tutaj jeden bezpiecznik, ten jest od bramy, ten jeden. Od bramy jest wzięty z przedróżnicówki i przewód neutral również jest wzięty z przedróżnicówki. Reszta jest za różnicówką. Wchodzi nam tutaj kolejny przewód właśnie z zacisku, tutaj z jednej fazy. Jeżeli chodzi o odbiorniki jednofazowe, nie ma znaczenia, z której fazy będzie podłączony odbiornik jednofazowy. Nie ma to znaczenia. Więc tutaj nie trzeba aż na to zwracać uwagę. Ale pamiętacie, że jeżeli macie bezpieczniki jednofazowe i macie ujęcie trójfazowe, to warto się starać robić tak połączenia, tak mostki, żeby rozbić obwody na fazy, czyli nie wszystkie obwody, nie wszystkie bezpieczniki na jedną fazę wepchać, a dwie pozostałe nie podłączyć, tylko tak, zrobić tak, dwa bezpieczniki jedna faza, dwa bezpieczniki druga, dwa trzecia i tak na przemian, żeby rozbić to na fazy. Wchodzi nam tutaj mostek tu, wchodzi nam na te tutaj trzy B, B dziesięć, B dziesięć, B szesnaście. Dodatkowo y, ten B dwadzieścia nasz tutaj grzałka jest wzięta tutaj przewodem y, osobnym, jest na osobnej fazie, żeby nie pchać jej na jedną fazę y, razem z innymi odbiornikami. Y, jeżeli chodzi o wyjścia siłowe, to z tego bezpiecznika idzie nam przewód pięć razy cztery, czyli pięciożyłowy przewód cztery milimetry kwadrat. Bo przed różnicówką możemy zastosować bez-, y, przewód czterożyłowy. Wtedy robimy podział naszego przewodu P N na P E i N. A za różnicówką stosujemy osobno przewód neutralny i ochronny. No więc wychodzi sobie nam pięć razy cztery, idzie w tej rurce tutaj tam na zewnątrz do skrzynki przewód ziemny, czterożyłowy, pięciożyłowy, przepraszam. Z drugiego tego wychodzi nam, bo tutaj jeszcze wam nie pokazałem, ale widać było to, jest gniazdo siłowe założone, trzydzieści dwa ampery.
Yy, gniazdo trzydzieści dwa ampery, bezpiecznik B dwadzieścia, czyli jest w miarę porządku. Można dać na to gniazdo bezpiecznik B trzy, C, C trzydzieści dwa czy B trzydzieści dwa. To jest max. Nie możemy dać sześćdziesiąt trzy ampery, bo takie gniazdo wytrzymuje max do trzydziestu dwóch amper. Tu mamy bezpiecznik C dwadzieścia, czyli jest w normie. Mniejszy może być, nie może być za duży. Wychodzi nam przewód pięciożyłowy pięć razy cztery, przewód czwórka. Pamiętamy, bezpiecznik C dwadzieścia, przewód czwórka. Nie możemy dać dwa i pół. dwa i pół, bezpiecznik szesnaście. Maksymalnie. Tutaj mamy, wychodzi nam sobie tutaj na gniazdo siłowe, pięć styków jest połączone, gniazdo jest pięciobolcowe, plastikowe trzydzieści dwa ampery. B trzynaście tu sobie idą półtorówki. No. Yy, dodatkowo tak, jeżeli chodzi o przewód z fotowoltaiki, to tutaj nam przychodzi przewód z fotowoltaiki, jest to przewód, yy, trzy razy dwa i pół w lince. Do fotowoltaiki puściłem linkę, przewód tego typu. Przewód z fotowoltaiki neutralny z przetwornicy idzie bezpośrednio na przełącznik sieć agregat, na tor neutralny, a przewód, yy, ten fazowy tutaj, yy, z przetwornicy wchodzi nam na B szesnaście i wychodzi na sieć agregat, bezpiecznik. A jeżeli chodzi o przewód P E, yy, z naszej przetwornicy, to on jest wpięty razem ze ws-, wszystkimi przewodami P E w całej rozdzielni. Yy, I pomimo tego, że jest spięty po-, pod P E, jest cały czas, nie jest rozłączany, bo przewód P E nie jest rozłączany przez ten wyłącznik sieć agregat, także mamy P E z przetwornicy spięte cały czas. Ale różnicówka nie wali, czy znaczy, że jest w porządku. Bo jeżeli byśmy mieli przełącznik sieć agregat jednomodułowy, który wyłączałby nam fazę, a zero z przetwornicy, nasz neutral z przetwornicy, byłby cały czas spięty na szynę N, mogłoby dochodzić do wyrzucania włącznika różnicowo-prądowego, y, bo prądy nam by się cofały na przetwornicę, przechodziły przez przetwornicę i mogły wyrzucać. Także stosujmy wyłączniki dwumodułowe, y, żeby rozłączać fazę i neutral jednocześnie. A ochrony P E nie musicie rozłączać, nawet niewskazane jest rozłączanie przewodów ochronnych. Nie, nie rozłącza się przewodów ochronnych. Nawet w instalacji fotowoltaicznej. Yy, więc tak by to było. Tutaj dodatkowo przewód od bramy, to jest półtorówka i od oświetlenia, bo brama i półtorówka jest na jednym bez-, brama i oświetlenie jest na jednym bezpieczniku, yy, przy drodze, przy drodze oświetlenie oczywiście, brama i oświetlenie przy drodze jest na jednym kablu, na jednym bezpieczniku, bo tutaj sobie idzie, tutaj, tu, yy, tu idzie na włącznik, na górę do światła i tu wychodzą sobie brama i oświetlenie już.
Więc to jest puste zrobione. Przewód miałem za krótki, także żeby to dosztukować, użyłem złączki Wago. Złączki Wago do przewodu maksymalnie dwa i pół milimetra kwadrat. W tym momencie jest to przewód półtorówka. Mm. Jeżeli chodzi tak, jeżeli chodzi o takie esy, to nie ma znaczenia, gdzie jest wejście, gdzie wyjście. Ja tu podłączyłem akurat od, od tego. Od góry mam wejście tutaj, a tutaj znowu od dołu mam wejście. Dlaczego nierównomiernie? Dlatego, że nie mogłem tutaj zastosować sobie odwrotnie, bo po prostu miałem kable za krótkie, no więc musiałem tak jakoś to ogarnąć, także jest odwrotnie, ale to nie ma żadnego znaczenia. Dla przełącznika sieci agregat ma to znaczenie, więc na to trzeba zwracać uwagę. Jeżeli chodzi o S, nie ma to znaczenia. Na górze mamy szyny neutralna za wyłącznikiem różnicowo-prądowym i szyna ochronna. Na tą szynę przechodzi sobie przewód ochronno-neutralny P N z góry, z rozdzielni. Wychodzą z niej wszystkie przewody P E i z niej wychodzi sobie mostek na włącznik różnicowo-prądowy na tor N i z toru N różnicowo-prądowego wychodzi na szynę, gdzie są wszystkie neutrale podpięte, ale neutral do obwodu, który jest wzięty z przedróżnicówki, jest wzięty z przedróżnicówki. Bo jeżeli weźmiemy neutral z różnicówki, a fazę sprzed, to będzie nam różnicówka wyrzucać, bo będzie upłynność. Także to ma znaczenie w tym przypadku. Yy, Tutaj, jak widać, jeszcze wchodzi sobie kabel od jacuzzi. Yy, jeszcze i dodatkowo tutaj to jest nasz przewód od pompy yy, naszej, co już wam pokazywałem, co sobie puściłem. Zwykły przewód od przedłużacza ogrodowego, kosiarkowego, taki pomarańczowy. Przewód jeden milimetr kwadrat. I wchodzi on sobie tutaj na bezpiecznik i z drugiej strony wchodzi sobie na szynę. Dwużyłowy jest. Ale jeżeli chodzi o pompę, to nie bójcie się, bo zrobiłem zerowanie przy pompie. Bo pewnie będziecie mi, będziecie mi pisać, że pompa zatapialna w wodzie, a przewód dwużyłowy. Uspokajam was, przy pompie jest zrobione zerowanie, także jest zabezpieczenie. Yy, w razie czego w przypadku przebicia. Także dlatego jest dwużyłowy kabel. No, jeżeli chodzi o jacuzzi, również jest kabel dwużyłowy. A jest różnicówka. Powiecie dlaczego? Dlatego, że panowie, którzy zakładali jacuzzi tam, jacuzzi co zakładali tam w domu yy, i po prostu zakładali tą skrzynkę, to oni do jacuzzi puścili kabel dwużyłowy. Także nic by mi nie dało, żebym puścił tutaj trzyżyłowy kabel, Jak i tak yy, nie miałbym gdzie podłączyć trzeciej żyły, a taki przewód miałem. Ale pomimo tego, że przy pompie, ja przy pompach tam nie robiłem yy, przy jacuzzi, bo to było dwadzieścia lat temu robione. Przypuszczam, że jest tam zrobione zerowanie, ale pomimo zerowania różnicówka nie sadzi, czyli jest w porządku. Także jest podwójne zabezpieczenie, zerowanie i różnicówka. Wiem, to jest niezgodne z normami, ale inaczej się nie dało. Jak ktoś spartaczył nam jacuzzi, to nie dało się tutaj zachować norm, że kabel trójżyłowy, więc jest i zerowanie, i różnicówka. Ale nasz, naj, najważniejsze jest to, że zabezpieczenie jest, nawet podwójne. No i co by tu więcej opowiadać, no tyle. Z tej rozdzielnicy pokazałem wam. To są rozdzielnice elektroplastu. Rozdzielnice są niehermetyczne, ale tutaj nie ma w ogóle narażenia na wodę, tak w zasadzie. Yy, bo no tam są zawory, ale zawory są daleko od tego. Nad tym skrzynką nie ma żadnych rur z wodą, deszczu nie pada, także to można przeboleć. Yy, Jest za pomocą wkrętów normalnie do ściany tych po prostu mm, kołków, ósemek. Gniazdo jest na kołki dziesiątki, trzyma się tak, że nie jestem w stanie tego urwać, także na pewno się nie wyrwie. Aparaturę zastosowałem tutaj Eatona, czy taką samą jak na górze. Nie ma u nas w Rawie dostępnych aparatury Legranda. W magazynie założona Legranda, ale to zakładał taki pan elektryk Bednarek i to było robione dwadzieścia lat temu. Nie wiem, gdzie on kupi te Legrandy, bo ja w Rawie Mazowieckiej nie jestem w stanie dostać Legrandów, ani żadnych tam y, innych, czy jakichś Hagerów. Y, Hagery jestem w stanie dostać wyłącznik sieć agregat. Jeżeli chodzi o S, to są mało dostępne, także biorę Eatona, ale nie są to złe zabezpieczenia, są to dobre zabezpieczenia, także mogą być. Najważniejsze jest to, że jest różnicówka. Pamiętajcie, różnicówka bardzo ważna rzecz, bo dzięki różnicówce, no różnicówka jest w stanie życie uratować, także pamiętajcie, różnicówka jest bardzo ważna. No. Czasami są instalacje, gdzie nie można założyć różnicówki. Tam, gdzie jest zrobione zerowanie, kabel dwużyłowy i różnicówka wyrzuca. Także zostaje zerowanie, różnicówki nie ma. Ale to i instalacja, jak jest stara, to nie da się tego zmienić. Dobra. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą skrzynkę. Pamiętajcie jeszcze tu, żeby zostawić sobie zapasy kabli tutaj. Żeby jakby coś się urwało później, czy trzeba coś przesunąć, jakiś aparat, czy, czy coś się upali, to żeby mieć możliwość dosztukowania. Podłączenia bez sztukowania przewodów. Tu musiałem sztukować, ale jest to tylko jedna sztukówka na całą rozdzielnicę. A jeżeli chodzi o to białe tutaj, to to jest farba, więc nie przejmujcie się tym. No, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o to rozdzielnicę. Więc do zobaczenia, cześć.